Mhm. Ja mówiłem, że ja lubię grać w tą grę, ale niekoniecznie, że umiem w nią grać. <laughs> O, to może się akurat przydać. Założono religię. Nieznana religia założyła katolicyzm. No to sami miejcie tam ten katolicyzm. Warszawa prosi o cukier. Skąd ja wam cukier wezmę? Florencja, Florencja, Florencja. O Boże. Pieniądze mogą wszystko. Marrakesz się strasznie rozrasta. Rio już się rozrosło do stolicy. Czyli jedynie mógłbym ten Marrakesz próbować podbić, ale na razie nie mam katapult, nie mam niczego, co by mi pomogło. Ma na zwykłych wojowników, tak? W końcu nie kupiłem tej obróbki brązu, tak? Okej. Spoko. A to Sydney? Dlaczego jesteś do mnie w złym stosunku? No to podbijamy Sydney! Who cares? Mogę mieć Sydney. Tyle, że musimy poczekać, aż jakaś katapulta chociaż jedna przyjedzie. Totalne wierzenie reformacyjne. Dobrze, czyli teraz będziemy mogli... Co? Dobra, dobra, walić to. Waluta, mularstwo, kalendarz, dramat i poezja, obróbka żelaza. Waluta do spraw wojska. Mówi mi, żebym miał walutę. Łodzie. No to może zróbmy to. Nasza cywilizacja coś popływała. Okej. Jednostki bez rozkazów. Kto nie ma rozkazów? Nie, tu wcale nie będzie podejrzane, że wszystkie moje siły ustawiają się przy jego granicy. Nie, on... Nie. <laughs> To nic takiego. Nie przejmujcie się, my sobie tu tylko tak siedzimy.
Pijemy zieloną herbatkę, etc., etc. Yay, that movement speed. I'm so proud of you. Okej, tam się młyn wolny pojawia. Chyba stanowczo za blisko to miasto umieściłem. Dobra. <laughs> Na razie czuwaj. Ty też na razie czuwaj. Ty się ustaw tutaj, żeby jak chcą mu strzelać, to że katapulta będzie musiała jeszcze gdzieś podjechać. O, co on tu ma? Czy to są kusznicy? Czy to są kusznicy? Sydnejska jednostka łuczników. Tak, ale to są bardziej zaawansowani łucznicy. To nie są ci podstawowi. Ja ich nie mam. Dlaczego ich nie mam? Ale mam swoje prostactwo. Ciskać katapulty. Okej, czyli mamy nową ten. No bo to na razie obróbkę żelaza wynajdźmy. Czekamy na jedną katapultę i... No, to są inni. Co? Co? O, fuck. A nad tym ktoś czuwa? For fuck's sake. Ale mi zepsuli pomysł ekspansyjny. No i na co mi ta jedna katapulta? Chyba żeby sobie pojeździła. <laughs> Dobra, karawanę zbudujmy. Zbudujmy karawanę jeszcze jedną, żeby rozwinąć nasz handel, etc., etc. Co to tu jest? Co to tu jest? To są... Barbarzyńska jednostka robotników? Da fucku? Jest niepilnowana? Co ten zwiadowca nie buduje? Florencja chyba zostałaś mi tylko ty. No, to mi się nie opłaca. <laughs> Florencja, Florencja. Mam 3 tury, ale w 3 tury nie zarobię 50 sztuk złota, tak? Chyba. Czemu wy mi tak mało tutaj pieniędzy dajecie? Co to? Puste miejsce na dzieło sztuki lub artefakt. Boże, tego chyba kiedyś nie było. <laughs> Kurczak belek. <laughs> Nie wiem co, w sumie jakbym to zabił, to by się tak... Dobra, wycofajmy ich tutaj. Jeden oddział niech idzie bronić tego nieszczęsnego Krakowa. To nie dwa oddziały tam idą. Te katapulty niech się cofną do Warszawy. Tutaj leć. A, to kij. Będziesz się przejmował.
Oto coś, co może się przydać.
Chyba kij tam, że to Brazylia. Ktoś się zaprzyjaźnił. Gdzie? A, z Bukaresztem się zaprzyjaźniłem. Okej. Spoko. <laughs> Nie wiedziałem, że tam jest Bukareszt, ale... Daj podarunek. Fuck, brakło mi 5. Poczekajcie, poczekajcie, ile? Jeszcze mam jedną turę. Dobrze, to akurat będzie przychód, będzie w porządku. Dobra, a wy zwiadowcy wracajcie do eksploracji. O, w Krakowie mogę coś zbudować. Kurwa, jaka bida. O Boże. Kultura plus 2, to by mi pasowało. Roko ogłasza, że Bukareszt znajduje się pod ich ochroną. Spoko, to ja też mogę wam dać ochronę. Yeah! Jak się z tym czujecie? Florencji na razie ochrony nie będę dawał, bo może mi się to źle skończyć. <coughs> Dla mnie oczywiście. Koszary, kaplica albo osadnicy. Kurde, a na kimi osadnicy, jak ja nawet nie mam się gdzie wybudować teraz? Nie ma tu miejsca, gdzie mógłbym się wybudować. Mam te dwa miasta, które ten wypełnią. To musiałbym jakoś tu przebiec i ich ominąć. Łódek nie mogę robić. Nie, nie mogę robić, bo... A, czekajcie. A nie, nie mogę sobie tego zrobić na razie. Kurwa.
Nach. To sobie kaplicę postawię. Może w końcu coś sobie panteon religijny założę albo <laughs> coś. Karawana. Stwórz szlak handlowy. 4 żywności na... O, Bukareszt 6, Florencja 6, Sydney 6. Ależ to opłacalne w sumie. Gdzie jest bliżej? Do Sydney? Tu się bardziej chce do Florencji iść. O, 11 złota na turę. To mi pasuje. To, że dlaczego tego nie dostałem teraz? A, to jeszcze nie nowa tura. A. <laughs> Że jestem pojebany. Katapulty! Wracać! Wracać do Warszawy. Katapulty. <laughs> Kurwa. To chyba pierwszy raz, kiedy Warszawa miała u siebie katapulty, kurwa. To nie były cudze. Taki dam suchar. Proszę czekać. No to czekam. Moje karawany handlowe dają czadu. No i co ja mam tymi miejscami tu robić? To Raiders of the Rohan? Jeszcze chyba mam modyfikację, która dodaje frakcję Śródziemia i ogólnie Śródziemie. No to wy to... Cofacie! <laughs> Tam jest okręt. Cofacie. W sumie drogi mogliby pobudować. Boże, co się stało? Dlaczego to okno się zamknęło? Nie pozwoliłem mu się zamknąć. Aha, tu się nie mogę schować już, ta. Chyba no to, jeżeli ich cofnę na swoje granice po prostu. Katapulty nie mogę tam wsadzić. Jest tam coś jeszcze? Nie, tam. Okej, dobra. Katapulta będzie sobie tu tak stała i czuwała <laughs> przed bramą. Nie wpuścili jej. Tak, eksploracja tam katapulcie. Kurwa, to jest <laughs> dobry pomysł. Myślę, best scout EU. W sumie konnicę mogę dać. Konnicę mogę dać. Kurwa, i zapomniałem zainwestować w Florencję. No i kurwa, tak się załatwiłem. Okej. Co tu robią moi łucznicy? Nie wiem, ale widzę, że są gotowi. No jak się mnie boją, strachajdła jedne, to...
Ile mam zasięgu tutaj? Dosyć sporo. Przenieśmy ich tutaj. Okej, osadnicy strzelcy ludowani. No cóż, jak Florencja nagle zniknie, to ja nie wiem, czy ja ją przejmę. Nie pamiętam. Ale okej, weźmy może jeszcze jeden. Ma 14 obrony, tak? 14 obrony. Może nam się jeszcze jeden oddział katapult przyda w sumie. Boże. Brazylia to mnie już denerwuje.
Przestarzałe jednostki można ulepszać, czyli zamieniać je w silniejsze oddziały, płacąc za to złotem.
O, okej. Skorzystam z tego prawa teraz. Stać mnie na to akurat. Ej, ja mam tylko dwa oddziały wojowników, co? Co? Seriously? Oh shit. <laughs> Epopeja narodowa. Oh. Kurczę, a jakbym był tym, to bym miał samuraj. Sniff, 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 sniff. Wy sobie tam przejedźcie. <laughs> A spichlerz. Spichlerz albo wojowników mógłbym stworzyć. To, że... No, mają dużo lasu. A czemu ja mogą? Przygotuj się do strzału. Dobra, tylko nie pamiętam, jaki zasięg ma ta katapulta. Przykład jak ją tu przygotuję do strzału, czy będzie strzelać dobrze? Nigdy nie lubiłem oblężeń. <laughs> Gdzie wy chcecie iść, chłopaki? A nie przejmujcie się, jesteśmy pokojowo nastawieni. Dobra, wracajcie już tutaj, kurczę. Przeprowadzać oblężenie bez przygotowanych katapult? A, czemu nie? Ta, pizgać tą Florencję. No, dobrze. Gorzej tylko, że ona może mnie ostrzeliwać normalnie.
Tu mi się konnica aż tak bardzo nie zda. Kosztowny atak, jak widzicie. Atak z dystansu, tak. Tak, to mi pasuje. To, że właśnie zorientowałem, że <laughs> jeszcze nie mam tam wszystkich jednostek, ale co z tego? Damy radę. Damy <laughs> radę. Jakoś to załatwimy. Słyszę tą konnicę. Gdzie jest moja karawana? Moja mała karawana. Gdzie ona jest? Gdzie ona znikła? Ty, ona autentycznie znikła. To, że niby oni jej zabili?
Zdobywanie miast może być trudne.
Tak, domyśliłem się, że zdobywanie miast może być kurwa trudne. Uh-oh. Ojej. No nie! Jaki to ma zasięg? Are you fucking kidding me? To mi się nie opłaca. Czy katapulty muszą podjechać tak, żeby miasto mogło je ostrzelać, żeby móc strzelić? Okej. Ale mogę przyjąć ustrój. To już przyjmijmy wolność na maksa. <laughs> To co chce ta. O! Mogę darmowego wielkiego człowieka.
Słońce obdarza nasze ziemię swym blaskiem.
Łomonosow.
Czym jest dramat, jeśli nie życie?
O! W sumie nie mogłem tego nie robić. To było głupie z mojej strony. Ale oh deal. <laughs> O! W końcu dobiegliście. Jak miło. Połączymy sobie tą drogę miastami. Proszę, jak to wygląda? Co się stało? Dlaczego mam pauzę? A, co? Nawet katapulta nie strzeliła. Już jedną zniszczyli.
Dzięki twoim odkryciom wszystkie jednostki, które od tej pory wyprodukujesz, otrzymają awans okrętowanie, który
Dobra, rypać to okrętowanie.
Ni chuj tego nie podbije. O Jezus, co ja kliknąłem? Jakie to było głupie. Mi się kliknęło przez przypadek. Chyba ta konnica umrze. Ona nie doczeka następnego <laughs> dnia. Szkoda tylko, że to nie miasto strzelało. O! Porobili za żywą tarczę, ledwo przeżyli, ale jednak.
No.
<laughs> Dzięki tej jednemu oddziałowi konnicy nie straciłem katapult. Co tam jest? Tam jest konnica, to wyszkolenie. <laughs> To ślimy i tam. Może też porobią za żywą tarczę. Droga do Warszawy, tak, niestety. Autostradę trzeba wybudować. Wbrew pozorom polski rząd tego nie rozumie. Nawet teraz. Jezus, 8 tur. Aż 8 tur. Dużo. A to? Czy 4 klucze. Ni chuj tego nie skończę pewnie, ale tam może się uda. Murarstwo. Suszenie pokryte. Wyrocznia, świątynia, targowisko, mennica, Petra. Filozofia, tak. Zastanówmy się nad życiem człowieka, etc., etc. Dobra, no, jest całkiem nieźle. Kosztowny atak, no okej. <laughs> Nieznany gracz wchodzi w średniowiecze. Nie! O, jeszcze stoi. Ja to włóczników to sobie naparzajcie. Walą mnie. Chodzi mi o te katapulty. Jej! Co to? W trudnym terenie. A jak go uleczę, to przyjdzie druga? O! Artillery fire in position! W sensie on position, czy coś takiego. Plądrowanie. Nie. Atak z dystansu. No, już jest całkiem nieźle. Dobra, jeszcze przetrwamy jedną turę i to miasto będzie chyba nasze. Wszelki wypadek ustawię tu tych zbrojnych, żeby robili za żywą tarczę. <laughs> Nie strzelajcie do katapult, do nas strzelajcie, do nas! Boże, ja mam zryty czerep, ja pierdolę. Czuwaj, musimy ich finalnie ostrzelać jeszcze. Chociaż nie wiem, o co ja tu walczę. W sumie tu nie ma nic takiego. Ale jest krater.
Chyba już nie za wiele tam zostało.
Mam informacje, które mogą okazać się przydatne.
No, cóż, muszę przyłączyć, tyle że...
Twój lud jest niezadowolony. Nieszczęśliwi mieszkańcy nie będą się rozwijać tak szybko, jak zadowoleni. Jeżeli chcesz uszczęśliwić obywateli, wyślij robotników do budowy ulepszeń surowców.
Na razie jednostka wojskowa będzie musiała tu zostać. Przenieśmy tych soldierów. I się muszą zrehabilitować. Dobra, ci muszą zostać tutaj ufortyfikowani, tak? Tak, ale zanim oni tu coś zbudują, to miną lata. Dajmy sąd. Nie, nie, spokojnie, wy się tam możecie fortyfikować. Nie ma problemu. Wycofamy katapultę. A wy się uleczcie w tym buszu. Robotnicy! O, how cute. Budowa ulepszeń zautomatyzowana. Tylko to przybiegli ci moi? Nie, bo oni są tutaj. A nie, chłopaki, to wy sobie głowy nie zawracajcie. Już jest wszystko okej.
Olá? Continue. Estou ouvindo.
Po jakiemu ty mówisz?
Não.
Kurde, będziesz coś chciał. Kurde, ale to Rio de Janeiro się w strasznym tempie rozwija. Marrakesz na szczęście niekoniecznie. Rabat tam widzę. Marrakesz, Rabat.
اشنو كدير هنا؟
O, nie lubisz mnie.
دابا شنو؟ اقتراح سخيف. دابا شنو؟
Socha w Sarifsie puknij w głowę. Okej. <laughs> Ktoś jest bardzo niezadowolony, tylko <laughs> nie wiem kto. Kto. Pewnie cicha i prostaki. Nic tak nie mobilizuje jak wojsko w mieście. Okej, dobra. Kończymy.